Wiemy od Ciebie. <laughs>
Okej.
Po raz kolejny widzimy się na kanale Więcej niż drukowanie. W pierwszym odcinku rozmawialiśmy o zmniejszonej dostępności towarów, która wynikała z ograniczenia dostaw oraz z postoju w chińskich fabrykach. Teraz zastanowimy się nad tym, czy brak produktów odbił się na sprzedaży dropshippingowej w Office Support. Moim rozmówcą jest nieco bardziej opalony i w innym outficie Krzysztof Wyląg, właściciel firmy Office Support.
Witam.
Dziś porozmawiamy o plusach dropshippingu i najpierw, Krzysiu, powiedz, jak wygląda proces realizacji zamówień dropshippingowych przez platformy B2B w Office Support?
Generalnie to dosyć proste rozwiązanie. Klient zarejestrowany, który u nas się zarejestruje w firmie, tworzymy mu konto na platformie B2B i oprócz realizacji zamówień na własne potrzeby, czyli z dostawą do siedziby swojej firmy, ma możliwość w trzeciej opcji wybrania wysyłki dropshippingowej, załączenia własnej faktury sprzedażowej i wskazania adresu, na który mamy wysłać daną paczkę skompletowaną już przez nas. Wysyłamy to anonimowo, czyli nie ma jakichś naszych danych kontaktowych, więc bezpośrednio można taki dropshipping wysłać z platformy naszej sprzedażowej do końcowego klienta. Więc to jest jakieś tam rozwiązanie, tak?
Czyli tak naprawdę klient nie musi się martwić o całą papierologię, o zdobywanie certyfikatów, zgód, tylko dostaje gotowy produkt do sprzedaży.
No, dużo rzeczy tak naprawdę klientowi odpada. Odpada mu, tak jak mówisz, jakieś certyfikaty, zgody, umowy z kurierami, same posiadanie produktu, tak? Ma podgląd pod stan magazynowy z poziomu platformy B2B, widzi, czy ten produkt jest dostępny, czy nie jest dostępny i może to bezpośrednio zlecić czy kurierem GLS, czy kurierem UPS, więc jakby jest to dostępne od ręki, tak?
Mhm. A czy to rozwiązanie, model dropshippingu jest też dobry w momencie, gdy chcemy rozpocząć biznes?
No on wielu, tak rozpocząć biznes jak najbardziej, on w wielu elementach jest fajny, tak? Bo jest fajny, jeżeli na przykład mamy jakiś biznes, nawet niekoniecznie związany z tą branżą eksploatacyjną, może to być poszerzenie asortymentu i możliwości zarabiania, czy również może być jakby na zasadzie, ok, chcę spróbować branży eksploatacji, nie wiem jak to zrobić, nie mam pomysłu, nie chcę inwestować pieniędzy, nie chcę jakby się zajmować tym fizycznie, mogę tak naprawdę to zlecać bezpośrednio od nas.
Dużo elementów odpada. Odpada ten cały stan magazynowy, logistyka i tak dalej. Ja myślę, że ten aspekt dropshippingowy, on może być na zasadzie takiej, że ktoś, nie wiem, pracuje etatowo, otwiera swoją działalność i próbuje sobie coś rozwinąć. Nie musi angażować swojego czasu. On może zlecać te przesyłki, czy w ciągu dnia, czy po południu, czy nawet wieczorem. Poprzez platformę my to będziemy realizować. Więc jakby tak można to robić. Można obsługiwać bieżący biznes na zasadzie takiej, nie mam magazynu, nie mam pomieszczeń, nie mam ludzi do spakowania i tak dalej. To możemy zrealizować, więc jesteśmy w stanie różne rozwiązania proponować. Fajne to też jest na zasadzie takiej, chcę wprowadzić, mam jakąś markę, chcę wprowadzić nową markę do sprzedaży. Mamy MyOffice'a, który jest fajnie rozpoznawalną marką w różnych kanałach sprzedażowych, czy przez sieci retailowe, czy gdzieś na sklepach internetowych, czy sklepach stacjonarnych. Chcę wprowadzić coś fajnego. Nie muszę tak naprawdę jakoś dużo inwestować. Ja nie potrzebuję zrobić stanu magazynowego, mogę to zlecać z platformy. No i takich klientów też mamy. Mają swoje konta gdzieś tam na Allegro, na sklepach internetowych, nie chcą robić stanów magazynowych i oni cały czas zlecają te wysyłki bezpośrednio z naszej platformy.
Czyli z tego, co mówisz, dropshipping jest dobrym, łatwym sposobem, prostym na prowadzenie biznesu i wiemy, że wzrasta sprzedaż w e-commerce. Czy możesz podać jakieś przykłady, gdzie można, w jakich branżach zastosować ten model dropshippingu?
Myślę, że w każdej można, tak? Można to tak naprawdę zastosować. Nawet dzisiaj się zastanawiałem nad branżą odzieżową. Natomiast no, eksploatacja jest fajna. Ona w tym okresie, bo to w poprzednim odcinku mówiliśmy trochę o tym wpływie koronawirusa na to, co się dzieje. Super to się sprawdziło. Te firmy, które gdzieś, nie wiem, były zamknięte, ta logistyka nie funkcjonowała i tak dalej, oni mogli te zamówienia zlecać. My cały czas pracowaliśmy, mieliśmy procedury bezpieczeństwa gdzieś tam covidowe powprowadzane i my cały czas funkcjonowaliśmy. Mogliśmy te paczki wysyłać, mogliśmy to zlecać, więc wydaje mi się, że w pewnych aspektach to jest przyszłość. No, jakby nie od parady Amazon ma takie rozwiązania. No, oni wprowadzili rozwiązanie FBA, czyli Fulfillment by Amazon. My wysyłamy tak naprawdę produkty bezpośrednio z Amazona. I to nam powoduje rozdzielenie. Dzisiaj biznes związany z jakimkolwiek produktem dzieli się na część sprzedażową i na część taką logistyczno-magazynową. Jeżeli bazujemy na dropshippingu od dostawcy, to my tą całą część magazynową odcinamy. I my się zajmujemy sprzedażą. Inwestujemy czas w pozycjonowanie swojej oferty, w pozyskiwanie klientów, a nie w tą część logistyczną. Też nie w część taką, powiedzmy, produktową. Bo generalnie dzisiaj jakby nasza platforma to też jakby cały czas poprawiamy. Ma pliki XML, które już zawierają całe dane wsadowe, czyli opisy produktów, zdjęcia, które robimy na profesjonalnym sprzęcie z Orbit W, więc jakby jest mnóstwo ujęć produktu. Klient nie musi na to tracić czasu. Zakładając konto, on dostaje te wszystkie informacje, będąc naszym klientem, ma cały ten wsad gotowy, może tak naprawdę zacząć sprzedaż z dnia na dzień. Czy uruchamiając sklep internetowy, zrobi to w 1-2 dni i może rozpoczynać biznes w tym segmencie.
Czyli znów podkreśliłeś, że tak naprawdę wystarczy silnik bądź też sprzedaż allegrowa i można korzystać z takiego modelu.
Tak, no nawet obsługa taka teoretycznie bezpośrednia czy telefoniczna, jak się pozyskuje klientów, my też nie potrzebujemy stanu magazynowego. Nasz klient go nie potrzebuje, bo on może wysłać od nas bezpośrednio paczki. Więc jakby jest to dużo, spore ułatwienie.
To zastanówmy się nad wysyłką. Ostatnio, być może jest to efekt koronawirusa, paczkomaty stały się zdecydowanie jednym z bardziej popularnych modelów wysyłki. Czy jeżeli chodzi o dropshipping, jest taka możliwość, żeby klient zlecił dostawę przez paczkomaty?
Czy generalnie to jest funkcja, która nie była, jakby na razie nie jest dostępna na naszej platformie, natomiast to, co zauważyliśmy w trakcie właśnie koronawirusa, paczkomaty, ich popularność na tyle wzrosła, że dzisiaj przesyłki e-commerce'owe, kurierskie podzieliły się na zasadzie takiej, że dzisiaj ponad 50% udziału to są już paczkomaty. Więc jakby my patrząc na to, to nad czym teraz pracujemy i chcemy wdrożyć do naszej platformy, to możliwość obsługi paczkomatów w dropshippingu, co ewidentnie też pomoże w sprzedaży, bo 50% rynku jest wysyłane paczkomatami. Plus druga opcja, którą też chcemy wdrożyć, to możliwość wysłania za pobraniem. Że nasz klient, bo dzisiaj to jest utrudnione i dzisiaj jakby tego nie obsługujemy. Jest tego coraz mniej, natomiast dalej pobranie jest dosyć istotne w wysyłkach e-commerce'owych, więc chcemy, żeby nasza platforma obsłużyła paczkomaty i żeby obsługiwała pobrania. To jest to, co chcemy zrobić i chcemy dodać. Myślę, że w najbliższym czasie, myślę, że w okolicach września będzie to już dostępne.
Z takim elementem to już będzie kompleksowy dropshipping przez platformę Office Support.
No dokładnie, także liczymy, że zaraz po tym okresie takiego lekkiego spowolnienia wakacyjnego każdy złapie trochę oddechu i we wrześniu już będziemy mogli zaoferować pełny dropshipping dla naszych klientów czy naszych przyszłych partnerów.
Jak widać, Krzysztof jest kompendium wiedzy związanym z dropshippingiem, więc bardzo Ci dziękuję za rozmowę. Chciałbyś coś jeszcze dodać?
Dziękuję.
Generalnie zapraszamy do współpracy.
Wiemy od Ciebie, że jeżeli chcemy zacząć działać w e-commerce, warto spróbować modelu dropshippingu i wtedy dla przykładu znaleźć firmę taką jak Office Support, która zapewni wysyłkę, zwroty i całe zaplecze logistyczne. Na dzisiaj dziękujemy. Jeżeli macie jakieś pytania, zostawcie je w komentarzach lub napiszcie do mnie bezpośrednio na profilu facebookowym Office Support bądź przez maila na adres marketing@officesupport.pl. Za dzisiaj dziękujemy i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Dziękuję.